Witam wszystkich w kolejnym takim bardzo krótkim odcinku przygody z Minecraft. Nastąpił problem, ponieważ chciałem sobie tak, no co, kopalnię zrobić własną. No i kopię, kopię, kopię. Tu chciałem posterunek taki zrobić, kopię, nagle rób tu pup, jak się wrypałem do jaskini. Bardzo bolało. Zaatakowało mi creepery ze wszystkich stron. Legowisko. Teraz sobie odgrodziłem tą stronę jaskini od innej. Zrobiłem sobie posterunek i tylko wam chciałem to pokazać. W następnym odcinku będziemy to wszystko badali. Ale już mówię, że jest dużo creeperów. Nadciągają i wybuchają. Się uzbroimy w mieczyk. Tak zrobimy to. No i mamy miecz. I trochę pozabijamy nim creeperów. No, co tu więcej powiedzieć? Nic. Trochę strasznie. Że wiem, że idę prawdopodobnie na pewno śmierć. Dobra, trudno. Komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę. Do zobaczenia za chwilę.
Oh yeah.